Pamiętam, co zrobiłeś. Oni również to pamiętają. To ty byłeś powodem, że wszyscy tam byliśmy. To wszystko zdarzyło się przez ciebie. I nie możesz powiedzieć nikomu. Dlaczego miałbyś to zrobić? To twoja wina. To wszystko przez ciebie. Wiecie co, mam lekki problem ze szczurem. Szczur nie chce współpracować. To jest teoretycznie full screen. To absolutnie nie wygląda jak full, full screen. Co to jest? O, jeszcze opóźnienie mi wzrosło, świetnie. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć, że wszystko działa. Dlaczego gra mi nie współpracuje? Proszę cię, no. A zatem siema wszystkim z tej strony Mikmiszon, to jest ponownie pięć koszmarnych szczur, edycja Five Nights at Candy's. Myślałem, że już pozbyłem się tego szczura, no dobra, ten będzie mi tu wracać w koszmarach i będzie mi wszystko niszczyć znowu. Dobra, lecimy, nowa gra. Jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Jak się dzisiaj czujesz? Już minęły dwa tygodnie. Rozumiem, że to było strasznie traumatyzujące przeżycie. Strasznie traumatyzujące doświadczenie. Ale na szczęście twój brat nie został poważnie... Twój brat nie ucierpiał aż tak poważnie. Musisz pamiętać, że nie byli prawdziwi i że były to tylko maszyny. Nie są w stanie skrzywdzić nikogo. To, co się wydarzyło, to był zwykły wypadek. On po prostu był zepsuty. Ale już w porządku, tutaj jesteś bezpieczna. Zapamiętałaś ich z teatru? Tak, tego starego, gdzie ty i twój ojciec byliście rok temu, prawda? Twój tata powiedział mi o tym, co się tam stało, kiedy tam byłaś. Zostaliście rozdzieleni w momencie, kiedy wydarzył się ten cały incydent, ten wypadek. Wciąż masz koszmary, odkąd ostatnio się widzieliśmy? Czy znowu były o tych potworach, które dla mnie narysowałaś? Jesteś naprawdę, naprawdę kreatywną dziewczyną. Ale nie możesz pozwolić, żeby twoje koszmary przejęły kontrolę nad twoją wyobraźnią. Jeżeli chcesz, żeby twoje koszmary się skończyły, będziesz musiała zmierzyć się ze swoimi koszmarami. Z potworami w rzeczy samej. Pokazać im, że ich się nie boisz. Rozumiemy się? To jedyna droga. To, jed- to jedyne wyjście.
A zatem, Mary. Chciałbym, żebyś spróbowała przypomnieć sobie, co stało się tamtego dnia, rok temu. No to chyba sobie przypominam. E, dla tych, którzy nie wiedzą, Five Nights at Candy's to jest pierwsza, pierwszy fangame FNAFa, który, który widziałem i który mnie bardzo przyciągnął do siebie. Chociaż pierwszy to chyba był fangame One Night at Flumpty's, jeżeli mam być szczery. Już teraz nie mam pojęcia, ale ogólnie zapamiętałem ten fangame jako jeden z lepszych, a fakt, że widzicie ten odcinek teraz, może oznaczać tylko jedno. Ankieta się skończyła, odpowiedzieliście, że chcieliście zobaczyć e, Glitched Attraction, żebym to dokończył najpierw jako serię, tak więc spokojnie, ten film jest dowodem na to, że ciągle nad tym pracuję, ale trochę mi to zajmie więcej czasu. Tak więc mam do dokończenia póki co, na chwilę obecną, Synów Lasu, e, FNAF Rewritten i The Glitched Attraction. A to jest taki przerywnik, żeby sobie przypomnieć, jak wyglądała ta cudowna gierka. Witaj, to ja. Jestem Origami Cat. Jakim cudem się tu znalazłem? Teraz śnisz. Przynajmniej w pewnym sensie. Pokój, w którym się obecnie znajdujesz, to twój stary pokój. Ten, który był twój, zanim się przeprowadziłaś. Moje tłumaczenie znowu leży. Ale w tym momencie wygląda, jakbyś ledwo co go pamiętała. Miałaś naprawdę sporo koszmarów ostatnio, prawda? No cóż, dlatego ja się tu znajduję. Mam parę trików w starciu z potworami. Pamiętasz parę lat temu? Miałaś problem z zaśnięciem praktycznie każdej nocy, więc twój tata dał ci odtwarzacz kaset. Z nagraniem spokojnej muzyki stworzonej specjalnie dla ciebie, żebyś mogła zasnąć. Mogę się założyć, że tym razem zadziała równie dobrze. Kolejną kwestią jest to, że potwory panicznie boją się światła. Więc zalecam poświecenie im latarką prosto w oczy, kiedy jesteś tylko w stanie. Chyba że są pod twoim łóżkiem. Wtedy nasłuchuj, czy tam wejdą. W takim wypadku zajrzyj pod łóżko, żeby zobaczyć, z której strony się znajdują. Później wr- wróć na górę. Później wróć na swoje miejsce. Popatrz się w przeciwnym kierunku. Dzięki czemu wyjdą spod łóżka i spróbują cię zaatakować. Nasłuchuj uważnie, żeby usłyszeć, kiedy to robią i wtedy odwróć się w ich stronę i zaś zaświeć prosto w oczy. <laughs> Aby dostali porządną dawkę światła w ryj. Dobrze, dobrze.
Dobra, teraz idź znaleźć ten odtwarzacz kaset. W razie czego ja tu zostanę, jeżeli potrzebowałabyś mojej pomocy. Spoko, mniej więcej kojarzę questline. E, którym się tutaj sprintowało, bo wiem, że to jest... Aha. Boże, tu jest cała fabuła, ja chcę przejść do gierki. To jest Deepscape. To jest gdzie... To jest miejsce, w którym leżą twoje najgłębsze wspomnienia? Twoje najbardziej odległe wspomnienia? Mówię do ciebie poprzez Dreamscape. Widzisz te świecące partikle? Tworzą ścieżkę. A zatem taśma powinna być gdzieś naprzód. Po prostu pamiętaj, żeby pozostać na ścieżce, żeby cienie nie mogły cię dopaść. Jeżeli się zgubisz, mogę po ciebie przyjść, ale tylko jeżeli będziesz na ścieżce. Nie będę w stanie cię dosięgnąć, jeżeli wejdziesz w ciemność. Okej, okay. Czyli w razie czego jak będę chciał wrócić, to nacisnę R. Spoko. Shiftem mogę biegać. Fajnie, naprawdę świetna gra z fajnym konceptem, podoba mi się bardzo. Ale chciałbym już przejść do nocy. Ja tylko sprawdzę, czy to się nagrywa. Czy wszystko leci dobrze, bo szczerze nie, nie mam pojęcia. Coraz mniej ufam swojemu sprzętowi, bo po prostu ta tyle mi robi problemów ostatnio, że to naprawdę zaczyna mnie denerwować. Yy, fragment gazety, czy przeczytać? Pewnie. Po bardzo szybkim zamknięciu yy, zupełnie nowe robotyczne animatrony były odesłane z powrotem do... Plotki donoszą, że animatroniki będą użyte jako podstawa dla nowych designów, które będą w pełni mobilne. Eee, będą mobilne i będą użyte w przyszłych projektach. Spoko. Dzisiaj moje zdolności tłumaczenia leżą, ponieważ jestem wykończony innymi fangame'ami FNAF. Ja to dosłownie nagrywam, żebyście wiedzieli, że żyję. <laughs> Że mam się dobrze, że nie zapomniałem o was i że cokolwiek chcę tworzyć. Swoją drogą z tego miejsca chciałbym wam naprawdę podziękować za wszystkie reakcje i komentarze, jakie zostawiliście, to, to motywuje w chuj. Dziękuję, dziękuję. Nie bój się tego, że na chwilę zejdziesz ze ścieżki, ale jeżeli odejdziesz zbyt daleko od niej, wtedy powinnaś się zacząć bać. Spoko, kończmy tą strefę. Kończmy już ten fragment, ja... Żartowałem oczywiście. <laughs> Dawaj mi ten odtwarzacz kaset, jak chcę już zacząć grę. <laughs> O, mój odtwarzacz. Found the tape player.
Found Arcade Game Uno. W to na pewno nie będę grać. Spoko, mam odtwarzacz kaset. Świetnie, znalazłaś to! Pamiętasz, jak go używać? Niekoniecznie. Taśma pomoże ci z zasypianiem, fajnie. Przez to noc będzie o wiele krótsza. Ok, znajdują się trzy przyciski. Nagraj, zatrzymaj i przewiń. W sensie odtwarzaj, zatrzymaj i przewiń. Ale niestety yy, przycisk pauzy i fast forward buttons are broken. Okej, nimi nie muszę się przejmować, żeby zatrzymywać ani przewijać do przodu. Odtwarzanie, żeby odtwarzać, zatrzymanie, żeby zatrzymać. I będę mógł przewinąć taśmę tylko jak ją zatrzymam. Okej. Okej, do, dobra, dobra. Czaję, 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 spoko, to wszystko, good luck. <laughs> Z koszmarami. Dajesz, lecimy, lecimy, sen. Pierwsza noc. Damn. Czy Charles Entertainment Cheese edycja Five Nights at Candy's przyjdzie po mnie dzisiaj tej nocy? O. O. Oj, to wszystko wraca. O! Jezu, jak to wszystko fajnie wygląda. Latarka ma swoje minusy. W sensie czuję się jak debil, tak patrząc z nią. E... E, halo? Zapomniałem. Zapomniałem, jak straszna jest ta gra. Okej, e, chwila euforii minęła, teraz wracam do... Teraz zaczynam zdawać sobie sprawę, w co, w co się tak naprawdę wpakowałem. E, bo to nie jest w zasadzie taka przyjemna gierka, taki fajny fangame FNAF, ojeju, Charles Entertainment Cheese. Tutaj faktycznie trzeba się skupić. Teraz ta cudowna nostalgia, kiedy oglądało się gameplaye na YouTubie, minęła. W tym momencie zdaję sobie sprawę, w jakim koszmarze się znalazłem i... I zaczynam się obawiać. Dobra, ziomek odgoniony. Przewijaj mi taśmę. I powinno być git. Przestań! Szczurson.
Ej, dobra, to jest jeden z lepszych fangame'ów, bo e, to, co mi się niekoniecznie podoba w tych wszystkich fangame'ach, w fan... <laughs> Nie umiem mówić. Głównie chodzi o to, że gameplay nie jest taki typowo FNAFowy, jeżeli mam być szczery, no bo to była ta era, w której Scott wydał chyba Five Nights at Freddy's cztery, a nawet Five Nights at Freddy's Sister Location. Nie jestem, nie jestem do końca pewien co do linii czasowej, tak więc jeżeli, jeżeli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach. Ale wydaje mi się, że to jest właśnie ten okres, w którym doszło do rewolucji, czyli ten gameplay, że jesteśmy uwięzieni w biurze i pracujemy. Mamy do dyspozycji kamery i drzwi. To wszystko poszło w niepamięć i teraz są tu stosowane nowe, innowacyjne metody gry, które są naprawdę ciekawe i przyjemne. No, Flashlight był stosowany we Five Nights at Freddy's cztery, ale nigdzie aż tak efektywnie jak tutaj. Tym bardziej, że, no umówmy się, pierwszy fangame Five Nights at Candy's to był dosłownie FNAF z nowymi animatronami i nową lokacją. A tutaj Emil odszedł... Odszedł gdzieś dalej. Odszedł gdzieś dalej. O-o. Dobra, teraz patrzymy się tutaj. I wrócił. Cześć, kochany, cześć, cześć. Na razie sobie pobiegł. Okej. Czyli odpędzanie gościa wcale nie oznacza, że zniknął naprawdę, dobrze wiedzieć. Okej, okej. Tak więc e, bardzo, bardzo mi się podoba pod względem gameplayu i pod względem tego, jak to wszystko wygląda, bo ten pokój wygląda w sumie dziwnie, ale nie wygląda aż tak nierealistycznie, surrealistycznie, jak po, powiedzmy na przykład pokój z FNAFa cztery. Ja wiem, że to w książkach było wytłumaczone, to, że wszystko, że o Jezu, to jest jakaś komnata, to wcale nie jest dom, to jest komnata, gdzie Afton wykorzystywał jakieś te swoje halucynogenne rzeczy, żeby straszyć dzieciaka. To nie wiem, ja też jestem do tyłu z książkami FNAFa. Bo to, co ja przeczytałem, to trylogię Srebrnych Oczu. Teraz zacząłem sobie czytać właśnie e, książkę na podstawie filmu FNAFa, żeby się przekonać, czy na pewno to jest taka jakby edycja rozszerzona filmu. I póki co jest, póki co mi się podoba. Jestem dosłownie na początku, więc też Też za dużo <laughs> nie przeczytałem, ale naprawdę mi się podoba. No a tak to później wychodziły te jakieś Fazbear Frights i te wszystkie różne cudowne opowieści, które tłumaczyły fabułę. A ja jestem z tym wszystkim tak bardzo do tyłu, ty śmieciu, będzie mi pukać z jednej strony i przychodzić z drugiej. Tak więc jestem do tyłu. Jeżeli chodzi o Fazbear Frights, przeczytałem, może tam pierwszą książkę zacząłem czytać i przeczytałem... Yy, jak to się nazywało? To jeszcze przypomnę później, jak się nazywało, <laughs> nie? Siema szczur, siema Charles. Nie możesz się nazywać po prostu szczur. Ziomuś, ta ksywka jest zajęta. Okej. Cześć. Muszę się nauczyć lepiej celować. Dobra, dobra. Spoko gierka. A zatem przeczytałem pierwszą książkę. Ona się nazywa W pułapce po polsku, a to chyba było Into the Ball Pit? Na podstawie tego też tworzą grę, więc jestem naprawdę podekscytowany, żeby w to również zagrać. Ogólnie spoko. Spoko opowieść. Trochę nie zrozumiałem. Trochę mi się nie podoba, że wszystko tłumaczą w książkach. Ale skoro Scott postanowił, że na podstawie pierwszego Fazbear Frights będzie wydana gra, to, to nie wiem, czy to tworzy Scott, czy tworzy ktoś inny pod nadzorem Scotta. Ale skoro będzie to nadrabiane grami, to w końcu może, może mój ból dupy o to, że fabuła FNAFa jest, jest tłumaczona w książkach, a nie w grach, może zniknie, kiedy w końcu wytłumaczą to wszystko w grach. Wyobrażacie sobie Fazbear Frightsów i tych Tales from the Pizzaplex? To chyba są po trzy opowieści na książkę, a książek jest co najmniej dziesięć, tak więc trzydzieści gier dodatkowych FNAF? Don't mind if I do. Przestraszyłem się siebie, nie spodziewałem się, szczurson. Bratku. Jeszcze mi zawału dostanę i co się wtedy stanie? No umrę. A nie chciałbym tak szybko umrzeć. A, szczur, myślałem, że będziesz z drugiej strony. Hej. Podobają mi się animacje. To nic, że są w dwunastu F P S-ach. Naprawdę mi się podobają. Okej.
Dajesz, kończ, kończ już tę noc, kończ, ja już to wygrałem, to, to jest do, to jest formalność. To jest definitywnie formalność, kończ mi to. Pamiętam, że tutaj y, budzik, który się mówił, że noc się skończyła, był całkiem straszny. Na szczęście grę miałem cicho. To nie, to nie padłem na zawał, nie? Wasze zdrowie. Aha. Zapomniałem absolutnie o tym segmencie gry. Ale takowy również istnieje. Ja tutaj nie chcę, nie chcę wszystkich jakichś dialogowych rzeczy odpalać. Bo szczerze mówiąc, ja też doceniam takie tryby e, arcade, gdzie wszystko jest w takim stylu, z tymi e, liniami statycznymi, liniami p- poziomymi. Ale szczerze to mnie zaczyna boleć w oczy. <laughs> Jestem dzisiaj tak zmęczony, że no, czuję, jak ma, dostaję halucynacji. Cześć skarbie, czy dobrze się bawisz? Mam nadzieję, że podoba ci się miejsce, które wybrałem. No i to tylko dwójka nas w trakcie, gdy twój brat jest na obozie. A zatem możesz zdecydować, co dzisiaj jemy na kolację. Okej, i z tym segmentem to jest, to jest praktycznie tak jak w Five Nights at Freddy's trzy. To jest segment, który pojawia się po każdej nocy i jest, y, za, jego głównym zadaniem jest przekazanie historii, jaka się działa, czyli to wszystko zacznie się układać w solidną całość. Szczurze! Pięć koszmarnych nocy Charles, nieprawdopodobne! Siema, dzieciaku, jestem szczur, miło mi cię poznać. Albo powinienem zrobić głos do tego.
Siema, dzieciaku, jestem szczur.
Miło cię po... Nigdy więcej tego nie zrobię. Słuchaj, show zacznie się za parę minut. Chcesz zagrać w hide and seek? W chowanego? Pewnie. Subcio! Z, a zatem idź i się schowaj, a ja zostanę tu i policzę do stu. Szybko! Chowaj się, póki liczę. E, to się chowamy, nie? Pod stołem? Pewnie. Schowam się. Haha, znalazłem cię. To jest segment gry. I wierzcie mi, nawet jak to wyglądało trochę strasznie, znajdywanie nas, taki foreshadowing. To, że on nas znajdował, to było najlepsze, co się mogło wydarzyć. To było pięć koszmarnych szczur yy, cukierek.
Mam tak spracowany mózg przez te tłumaczenia polskie pomocy. Dobra, to było Five Nights at Candy's trzy. Jeżeli chcecie tego więcej, to dajcie mi znać. Tak więc jak zwykle, mam nadzieję, że się spodobało. No i co? Do zobaczenia wkrótce. Cześć.